Siemanko, siemanko, pokażę wam questik Skarb Lochów Upiorów. Tutaj, żeby wejść, musicie mieć dostęp na Transylwanię, tam pierwszą, drugą misję bodajże zrobioną. Przypnę w komentarzu. I tutaj potrzebuję troszkę większą ekipę, bo jedne osoby będą musiały dźwignię otwierać, inne będą musiały sobie biegać. To troszeczkę osób potrzebujemy. Co tutaj musimy zrobić? Jedna osoba musi być po lewo na dźwigni, żeby odblokować tutaj nam kamień, bo, bo inaczej tego nie przejdziemy. Pójdzie, pójdziemy sobie za chwilkę właśnie tam wybić, zostawimy jedną osobę, która nam kliknie tą dźwignię i żebyśmy mogli przejść w ogóle na dół. Tutaj właśnie są upiory, żywioł od światła, więc E Q od energii jest najlepiej wymagane. Tam zostanie jedna osoba, która będzie nam otwierała dźwignię i będziemy mogli wejść właśnie po prawo, tam przez ten kamień. Zaraz to zobaczycie, ja tutaj idę właśnie po resztę osób, bo akurat napisaliśmy, że idziemy i się zebrała troszkę większa ekipa. A tu na dole widzicie, klikniamy dźwignię, odblokowało się przejście i schodzimy i tu jest pełno upiorów. Tutaj po prawo mamy kolejną dźwignię, mm, którą będziemy tutaj musieli zostawić drugą osobę. I, aj, prawie padłem. <laughs> Tutaj zostawiamy drugą osobę, która będzie nam klikała tą dźwignię, bo tu jest, jeśli klikniemy tą dźwignię, to od-, odblokuje nam się ten kamień, który tutaj mamy obok drabinki i będziemy mogli wyjść, ale też musi później drugi raz kliknąć tą dźwignię, żeby odblokować kamień przy nagrodzie. To tutaj tak na spokojnie sobie wbijamy, questik bardzo szybki. Mm, My tutaj zostawiamy Keito, bo to jest wojownik, on sobie tu będzie wybijał na spokojnie. Najlepiej właśnie wojownika zostawić, który to wszystko utrzyma, bo jak zacznie się to wszystko respić, to niektóre profesje mogą mieć duże problemy, nawet mniejsze levele. To tak, my lecimy na górę, tu jest kamień zablokowany, Keito idzie klikać dźwignię, odblokowuje nam kamień. I my teraz idziemy tutaj do drzwi tych ciemnych tutaj nad nami. Wchodzimy sobie, biegniemy sobie do nagrody. Tam osoba właśnie widzicie na dole idzie sobie do dźwigni, która została, klika dźwignię, odblokowała nam kamień. I tutaj właśnie sobie wszyscy wchodzimy i zbieramy nagrodę. Właśnie tam osoba musi zostać, bo ten kamień się bardzo szybko respi. I jeśli by chciała od razu pobiec, to nie zdąży, bo kamień się zarespi. To właśnie tam musi zostać jedna osoba. Jedna z osoba musi zostać po lewej na dźwigni, druga po prawo, a później załóżmy rotacja. Ktoś inny zostaje, a te osoby, które nie zrobiły tego questa, idą sobie zrobić właśnie, no, dla nich idziemy zrobić. Dwie inne osoby zostają, a tym osobom, które stały na dźwigniach, robimy sobie później. Pomagamy, pomagamy po prostu. Widzicie, po prawo widzieliście quest lochów upiorów, zaktualizowany quest log. Tutaj właśnie widzieliście Sura, Sura nie zdążył, Keito kliknął mu dźwignię i sobie odebrał nagrodę.
Skarb lochów upiorów, tam właśnie nagrody by-, widzieliście sobie przed chwilą, one są dosyć słabe, ale zawsze to questik do kolekcji. I miłego questowania.